Już wkrótce się zacznie. Koniec spekulacji, koniec oczekiwania. Ruszamy z pierwszą kolejką fazy grupowej Mistrzostw Świata. Zostańcie z nami, bo na Al Bayt Stadium za chwilę będzie gorąco. Witamy Państwa na Al Bayt Stadium, na którym kibice nie mogą już doczekać się spotkania.
Today's opponent
Dzisiejsze spotkanie będzie wraz ze mną komentował Jacek Laskowski. Ja nazywam się Tomasz Smokowski.
is how Canada are lining up.
Zaczynają nam się te Mistrzostwa Świata. Dzisiaj pierwsze mecze grupowe.
Johnston,
Reprezentacja Kanady zmierzy się z Francją.
Victoria,
Gorąca atmosfera na stadionie zdecydowanie odpowiada stawce spotkania. To mecz grupowy Mistrzostw Świata. Na taką rywalizację czekają długimi latami zarówno sami piłkarze, jak i kibice.
Davies, number twenty-one.
Skład zespołu widzą Państwo na ekranie. Tradycyjne jeden cztery cztery dwa zapewne.
I to jest bardzo dobry wybór. Jeśli chce się rozgrywać szybkie akcje skrzydłami, to trudno wymyślić coś lepszego. Szybcy, dobrze wyszkoleni technicznie boczni, którzy potrafią celnie wrzucać w pole karne, to podstawa tego rozwiązania. O ile rywal nie wyłączy ich z gry, bo wtedy trzeba pchać się środkiem, a efektywność gwałtownie spada.
W takim składzie wyjdzie dziś na murawę Francja. Hugo Lloris stanie między słupkami.
Thank you for attending Al Bayt Stadium.
Dalej w obronie Raphael Varane wystąpi wraz z Dayotem Upamecano.
Enjoy the match.
Ousmane Dembele oraz Kylian Mbappé zagrają razem na bokach pomocy. W linii ataku zobaczymy Oliviera Giroud. W ten oto sposób oba zespoły rozpoczynają swoją przygodę w tegorocznych Mistrzostwach Świata. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie.
Wyszedł sam na sam, uwaga! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Uwagę mediów przed meczem skupił na sobie Kylian Mbappé. To od jego dyspozycji zależeć może wynik spotkania.
To jest doskonale wyszkolony technicznie gracz, który fantastycznie panuje nad piłką. O tych zawodnikach zwykło się mówić, że mają rękę zamiast nogi. Takie cuda potrafią wyczyniać z futbolówką. Obrońcy są wtedy bezradni.
Dobrze, teraz znalazł partnera. Spalony! A wyglądało to nader obiecująco, Jacku. Ale cóż, gdy chorągiewka idzie w górę.
A mówi się, co nagle to po diable. Za wcześnie nastąpił start do piłki, za wcześnie. Fach piłkarski wymaga dobrego zrozumienia między poszczególnymi formacjami, ale też perfekcyjnego timingu. Tutaj tego zabrakło.
Johnston. Dobrze, mierzone podanie na dobieg. Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna drużyna?
Świetna praca przy tym podaniu, dokładne dogranie, wprost na nogę, ale popatrzmy też, jaki to był sprytny i zaskakujący strzał. Zazwyczaj trudno wcisnąć piłkę przy bliższym słupku, a tym razem się udało.
A więc gramy. Francuzi przegrywają po tym golu. Jak odpowiedzą? I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Dobra intuicja, jest przejęcie. Skuteczny pressing teraz, uwaga! Uwaga, okazja! Obrońca górą nie pozwolił tutaj na strzał. Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Olivier Giroud.
Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Czy trafi do siatki? Tu mogła paść fantastyczna bramka, ale bardzo przytomnie zachował się obrońca. Jest komu podać. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. Dobrze odebrana piłka. Rywale zaczną z autu. Varane nie może stracić piłki, za nim tylko bramka. Do Davisa, ale zablokowany ten strzał. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Kylian Mbappé trochę nam tu dzisiaj rdzewieje. Słabe statystyki, niewidoczny w tym meczu. Nie wiem, jakie są tego przyczyny.
Przed chwilą widzieliśmy na ekranie grafikę, z której wynika, jak niewiele razy.
Pierwsze i rozpoczęli drugą połowę. Przypominam Państwu, że oglądamy pierwsze spotkanie fazy grupowej. Bez sensu, prosta strata. Davis przy piłce. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Wrzutka w szesnastkę. Teraz ratuje przed stratą gola. Ale podanie przejęte. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Teraz będzie niebezpiecznie. Spalony.
A mogło być tu groźnie.
W drużynie francuskiej mamy teraz zmianę. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Szansa na gola! To w żaden sposób nie mogło zagrozić Llorisowi. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Nie było bramkarza na linii, ale był on. Postanowił strzelać. Dobrze blokuje to uderzenie. Oj, spaprane to podanie, naprawdę.
Teraz poszedł, jest za obrońcami. Szalenie ważne przejęcie, brawo obrona. Niesamowita okazja! Odważne to wyjście, ale decyzja okazała się być słuszną.
Tak, takie wyjścia często kończą się rzutem karnym, ale ta interwencja była czyściutka.
Zdecydowane, twarde wejście teraz. Jest za linią obrony, uwaga! Jest, proszę Państwa, jest gol! Czyli mają już dwie bramki przewagi.
Zobaczmy jeszcze raz ten błąd, który doprowadził do straty gola. W takich sytuacjach lepiej po prostu wykopać piłkę i nie ryzykować.
dwa do zera, gramy dalej. Wyszedł sam na sam, uwaga! Chorągiewka w górze, mamy decyzję o spalonym. Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Piłka znowu po ich stronie. Nie udało się utrzymać piłki. Uwolnił się spod krycia, okazja! Uwaga, wciąż może być gol! Gol, proszę Państwa! Założę się, że jest już po wszystkim. Przegrywająca drużyna wygląda na całkowicie rozbitą.
Spójrzmy raz jeszcze na dośrodkowanie, które umożliwiło ten strzał. Później już pozostało tylko prawidłowo ułożyć stopę i wpakować piłkę do bramki. Brawo!
Podwyższyli zatem stan spotkania na trzy do zera. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Tchouaméni. Rabiot ma piłkę. Griezmann. Czyli już! Sędzia gwiżdże ostatni raz, proszę Państwa. Formalnie.